Na tym filmiku rzeczy dla chłopca. I tutaj bluzy za jedyne dwadzieścia dziewięć złotych, bluzy przez głowę, bluzy na, bluzy na zamek, t-shirty również za tylko dwadzieścia dziewięć złotych, fantastyczne bojówki idealne do szkoły za tylko trzydzieści dziewięć złotych i przecena bambamów. Tutaj naprawdę będzie można się obkupić. Zaczynamy od pięknych bluz. I zaczynamy od tej rewelacyjnej bluzy. Cena jedyne dwadzieścia dziewięć złotych. Tutaj mam oczywiście kieszonki, ściągacze, świetna dresóweczka. Kapturek podwójny. Proszę zobaczyć, jak ładnie to wygląda, te napisy świetnie się prezentują, świetnie wyglądają, porządny zamek. Także bluza idealna na wrzesień, do szkoły czy do przedszkola. No i cena dwadzieścia dziewięć złotych. Rozmiarki z tej bluzy to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć łamane na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści łamane na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić tą bluzę, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzydzieści pięć i dopisujemy rozmiar. I świetny t-shircik, który był właśnie tutaj dopasowany do tej bluzy. T-shirt dwadzieścia dziewięć złotych dla fanów motoryzacji. Rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa oraz X S K, S K, M K, L K, X L K, X X L K. Wymiarki u góry w opisie filmiku. T-shirty wypadają naprawdę spore. I tak, aby zamówić ten t-shircik, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzysta dwadzieścia osiem i rozmiar. Kolejny świetny model bluzy w rozmiarkach dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć. Dzięki tym tutaj napisom kolorowym dobierzemy naprawdę przeróżne t-shirty. Oczywiście podwójny kapturek, jakość fenomenalna, Dola Elwin, dwadzieścia dziewięć złotych. Aby zamówić tą bluzę, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzydzieści cztery i dopisujemy rozmiar. I przepiękny t-shirt. Oczywiście dla fanów motoryzacji. dwadzieścia dziewięć złotych, rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery na sto czterdzieści, sto czterdzieści sześć na sto pięćdziesiąt dwa oraz X S K, S K, M K, L K, X L K, X L K, X X L K, dwadzieścia dziewięć złotych również. Aby zamówić t-shircik, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzysta dwadzieścia i dopisujemy rozmiar. I jeszcze jedna bluza od tego genialnego producenta, jedyne dwadzieścia dziewięć złotych. Proszę zobaczyć, tutaj mamy zielone, niebieskie, czarne napisy, więc każdy taki t-shirt będzie pasował. No i oczywiście czarny, również biały również, więc tutaj naprawdę mamy pole do popisu. E, no i tutaj kapturek podwójny, tak prezentuje się bluza z tyłu. dwadzieścia dziewięć złotych, wie-, większa rozmiaróweczka, bo tutaj mamy rozmiarki. sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć, sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem i rozmiar sto sześćdziesiąt cztery. Aby zamówić tą bluzę, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzydzieści.